Proszę Państwa, ja sobie nie mogę po prostu dać rady. To jest coś niesamowitego. Nie mogę powstrzymać ludzi. Pan Andrzej Niemirski poprosił mnie o trzydzieści sekund. Bardzo prosimy.
Proszę Państwa, ja nie będę mówił od siebie. Szukałem czegoś, jakiegoś tekstu, który by zobrazował Andrzeja i znalazłem Gałczyńskiego. I Andrzeju, to dla ciebie. Sam nie rozumiem, skąd to mi się bierze, że jestem mitologiczne zwierzę. Ni to świniobyk, ni to kotopies, w ogóle z innych stron. Liryka, liryka, tkliwa dynamika, angelologia i dal. Idę powiedzmy wieczorem z Arturem i nagle księżyc wschodzi nad murem. Artur ostrzega, bo dobry kolega, nie patrz. A ja jak bubr. W takim przekroju po prostu się boją, bo jak na przykład wejdę do pokoju i się zamyślę, powiedzmy o Wiśle, to zaraz łzy jak groch. Niech mnie zarąbią, niech honoraria wyda na wieńce Artur i Maria. Ja jestem Polak, a Polak jest wariat, a wariat to lepszy gość. A po pogrzebie pod korniszon niech epitafium mi napiszą, tu leży magik i małpiszon. Pod spodem taki tekst. Liryka, liryka, tkliwa dynamika, angelologia i dal. Andrzeju, to dla ciebie.